W kozienickim szpitalu rozpoczęła działalność poradnia psychologiczna dla dzieci i młodzieży. Jak informuje placówka w najnowszym komunikacie, poradnia ta dysponuje doskonałą kadrą psychologów i psychoterapeutów. Zarejestrować się do niej można osobiście w rejestracji ogólnej lub telefonicznie pod numerami 48 67 97 242 i 48 67 97 150. Po przyjęciu zgłoszeń wizyty ustalane są indywidualnie. Jednocześnie szpital zaprasza wszystkich, którzy ukończyli 12 rok życia, do zaszczepienia się przeciwko COVID-19 w przyszpitalnym punkcie szczepień powszechnych. Działa on od poniedziałku do piątku w godzinach od 7:30 do 15:00, dodatkowo w każdą środę do godziny 18:00 oraz w soboty w godzinach od 12 do 16. Na szczepienie można zapisać się osobiście oraz pod numerami telefonów 48 67 97 231 i 48 67 97 157 w godzinach pracy punktu. Można zaszczepić się również bez zapisywania, przychodząc do punktu szczepień. Ten znajduje się w pawilonie zakaźnym w budynku parterowym.